Pod koniec wakacji pewnie czytaliście artykuły, że w ciągu najbliższych pięćdziesięciu lat zniknie siedemdziesiąt pięć procent drzew z polskich lasów. Jeden dziennikarz nie przeczytał do końca artykułu naukowców z P A N u, drugi to podchwycił, a reszta skopiowała. Ale o tym, jak jest naprawdę, opowiem Wam w dzisiejszym odcinku. Duża część społeczeństwa pomyślała, że w ciągu najbliższych pięćdziesięciu lat leśnicy wytną te siedemdziesiąt pięć procent lasów. Oczywiście nie wy, bo jesteście z nami od pewnego czasu i wiecie, że o las dbamy jak o własne dzieci. Prawdą jest, że zmiany klimatu są faktem i następują już od dłuższego czasu. W wyniku tego wiele gatunków leśnych drzew i roślin zmieni swoje zasięgi występowania. Im cieplej się będzie robiło, tym bardziej te zasięgi będą się przesuwały na północ. Także sosny, świerki, modrzewie i brzozy, które zajmują właśnie siedemdziesiąt pięć procent powierzchni lasów w Polsce, przesuną się na północ. A my te lasy będziemy musieli zastąpić czymś innym. To właśnie było w artykule Polskiej Akademii Nauk. Jednak dziennikarze nie napisali o problemie tak, jak chcieli to przekazać naukowcy. Leśnicy o tym problemie wiedzą już od dawna, ale nie siedzimy z założonymi rękami, tylko działamy. Dlatego prowadzimy przebudowę lasów już od kilku dziesięcioleci. Jak wiecie, praca w lesie nie jest łatwa i temat, który dzisiaj omawiamy, też nie jest prosty do wytłumaczenia. Jednak postaram się to zrobić najlepiej, jak potrafię. Przebudowę lasu możemy prowadzić na dwa sposoby. Jeszcze na etapie trzebieży, kiedy ten las rośnie, czyli tak od wieku trzydziestu do osiemdziesięciu lat, lub na etapie rębni, kiedy musimy przebudować jednolity drzewostan, na przykład sosnowy, na taki składający się z wielu gatunków zróżnicowanych wiekowo.
Przebudowę młodego lasu zaczynamy od tego, że musimy sprawdzić jego kondycję. Bywa i tak, że do tej przebudowy podchodzimy, kiedy sosna ma już trzydzieści lat. Przygotowujemy glebę i sadzimy w takie rządki młode buczki, graby, klony albo lipę. W przyszłości urosną one i zastąpią tę sosnę jako zdrowy, piękny, wielogatunkowy las. Gdyby tu nie było lasu, gdyby tu nie było drzew, gdyby tu nie było niczego, normalnie posadzilibyśmy do ośmiu tysięcy sadzonek buka na hektar. Ale dlatego, że tutaj rośnie sosna, która zabiera miejsce i dostęp do światła, posadziliśmy tutaj trzy i pół tysiąca sadzonek buka na hektar. Przy przebudowie, żeby stworzyć tym buczkom lepsze warunki do życia, musimy prowadzić bardziej intensywne cięcia w sośnie. Wtedy dostarczymy im więcej światła i będą mogły lepiej przyrastać. Z wprowadzania takiego drugiego piętra mamy same pozytywne aspekty. Nie dość, że wzbogacamy las o nowe gatunki, to jeszcze podnosimy jego produkcyjność i odporność. Zwiększamy też możliwość pochłaniania dwutlenku węgla. Aha! No i możliwości retencyjne. Przecież przy takich suszach to jest bardzo ważne. Jak widać, przebudowa to nie jest lekka praca, ale my to już mamy dawno obcykane. Żeby posadzić wiosną, glebę przygotowujemy już jesienią poprzedniego roku.
Ty, lis. Idzie do nas.
Jesteśmy na powierzchni, gdzie trwa przebudowa rębnią. Jeszcze dwadzieścia lat temu rósł tutaj stary las sosnowy. Rosły tutaj takie sosny jak te za mną. Wycięliśmy w nich gniazda, to są takie powierzchnie zrębowe do pół hektara, na których posadziliśmy dęby, tak jak te tutaj. Dęby mają teraz około piętnastu szesnastu lat. Gniazda dębowe ogrodziliśmy, żeby nie stały się pożywieniem dla jeleniowatych. Kiedy te dęby wyrosły tak na wysokość trzech do czterech metrów, mogliśmy je już rozgrodzić, a powierzchnię międzygniazdową obsadzić sosną. No bo nie jest tak, że w ogóle tej sosny nie sadzimy. Prawda jest taka, że sadzimy jej dużo, dużo mniej niż kiedyś.
Tutaj pomiędzy sosny posadziliśmy jeszcze świerki i jarząba pospolitego. To jest taka domieszka mająca wzbogacić ten skład gatunkowy tego lasu, który tutaj urośnie. Jak widać, rośnie tu jeszcze brzoza i osika. One docelowo nie będą spełniały roli gatunku głównego w tym lesie, dlatego podczas zabiegów pielęgnacyjnych będą usuwane. Aha! Pamiętajcie, nie wolno wchodzić do środka do ogrodzenia. Nie chcemy zadeptać drzewek, które tam rosną. Byliśmy na dole, więc spójrzmy teraz, jak to wygląda z góry. Tutaj mamy trzydziestoletni las sosnowy, a za drogą widać już przebudowę za pomocą rębni. Te jasno-zielone koła to są gniazda dębowe. Tutaj dąb ma około piętnastu lat, dookoła niego jest posadzona sosna, która jest młodsza. Po lewej stronie widzimy takie łyse place. Tak naprawdę one wcale nie są łyse, tam już rosną drzewka posadzone na początku tego roku. Zobaczcie, to jest właśnie to, co chciałam Wam pokazać. Tutaj trzydzieści lat temu zaczęliśmy przebudowę lasu. Posadziliśmy buki, które w tym momencie osiągnęły ponad kilkanaście metrów wysokości. Jak wzniesiemy się powyżej koron tych buków, zobaczymy, że rośnie tu jeszcze sosna. Ale przyjdzie taki dzień, kiedy usuniemy tę sosnę i zostanie sam las bukowy. Jak widać, chyba nam to wyszło. Jeśli przebudowałam Waszą świadomość na temat zanikania siedemdziesięciu pięciu procent lasów w Polsce, dajcie łapkę w górę, kliknijcie dzwoneczek i subskrybujcie nasz kanał. Cześć! Aha! Zapomniałam! Bądźcie spokojni, lasy są w dobrych rękach.